Już od niedawna, dwudziestego czwartego czerwca jest w sprzedaży nasza płyta Jamaican Trip, czyli cała nasza podróż z Jamajki. I tak naprawdę nam nie zależy na tym, żeby, żeby ona się sprzedawała, żeby to była podwójna, potrójna platyna. Ważne, że materiał jest w obiegu, że, że ludzie mogą tego posłuchać. I my, lecąc na Jamajkę, tak naprawdę nie spodziewaliśmy się niczego, wiesz, yy, że, takiego, że przywieziemy, że to będzie super i tak dalej.
Jakiś materiał na
Przede wszystkim lecieliśmy z myślą, że czegoś się tam nauczymy, nie? Tam mieliśmy muzyków Shaggy'ego, muzyków Boba Marleya, czyli legendy i oni mnie zaskoczyli tym, że oni byli normalni, pozytywni, nie unosili się niczym. Po prostu chcieli, chcieli nam coś przekazać, jakąś wiedzę swoją. I mi się podobało to, że każdy z nich, którego byś nie zapytał yy, o muzykę, to powie ci to samo, że trzeba grać sercem, nie? Czyli uczuciami. I to jest ważne. Otworzyło nam uszy jeszcze bardziej niż mieliśmy <laughs> wcześniej na muzykę reggae. Yy, Wróciliśmy z pozytywnym nastawieniem. Myślę, że widać tam już pewien krok do przodu yy, odnośnie do pierwszej płyty, bo yy, każdy, kto posłucha, to, to myślę, że to do, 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 tak, że dostrzeże tutaj różnicę. Rok temu jeszcze dla nas Jamajka to było tak, jakbyś, nie wiem, ktoś mi powiedział, że jutro odnajdę Atlantydę, nie? <laughs> Że dla mnie to było nierealne w ogóle.
To było nasze właśnie marzenie.
I marzenie zespołowe, ja podejrzewam, że wiele zespołów reggae'owych chciałoby polecieć na Jamajkę, choćby dlatego, że to jest źródło inspiracji, miejsce, gdzie, miejsce, gdzie się narodziła ta muzyka, a tam oni to wszystko mają w genach. Tak, gdybyś ty zobaczył, jak oni, jak oni grają, ja byłem w szoku, gość miał siedemdziesiąt pięć lat, a grał takimi uczuciami, że jak ja się na niego patrzyłem, to mówię, ja, to ile jeszcze mi trzeba, nie? Że, że muszę się otworzyć, że trzeba się otworzyć na to, co się robi, że nie wolno się wstydzić yy, żadnych swoich ruchów, wiesz, nie wiem, no wszystkiego, przeżywania muzyki, tego nie wolno się wstydzić, trzeba grać uczuciami. I, a wracając do pytania, <laughs> Jamajka, no to w wywiadach zawsze mówiliśmy, że to jest nasze marzenie, że lot na Jamajkę to by było właśnie dla nas coś, coś ważnego, coś, co mogłoby odmienić naszą muzykę. I nasi menedżerowie, nasz wydawca czytali, czytali, mówię, no ty, no, jaki problem, kurczę, jak to powiedział, jak, jak, no, jak jest sos, to trzeba go przyprawić i już, jak nie ma sosu, to jest problem.
Melo, jaki jest sos?
Dlatego nie, no to żartuję oczywiście, ale, ale, ale wspólnymi siłami, wiesz, poskładaliśmy się. To nie jest tak, że ktoś nam to ufundował i tak dalej. My sobie sami odłożyliśmy, pracowaliśmy na to ciężko, bo jednak to jest praca i, i nie ukrywajmy, bo każdy myśli, że ja wychodzę na scenę, zagramy sobie godzinny koncert i wszystko jest okej, nie? Że to jest niemęczące, a to stary, trzeba do tego doliczyć dojazdy gdzieś, wiesz, mnóstwo kilometrów, sam wysiłek, scena, problemy, które na co dzień są po prostu czasami dla nas, no, niezbyt przyjemne, nie? A, a ludzie tego nie, nie, nie rozumieją, ale, ale, ale no, dajemy, dajemy radę i mówię, ta Jamajka to było dla nas bardzo ważne wydarzenie. Jamajczycy, Jamajczycy interesują się tym, co się dzieje ogólnie na świecie z muzyką reggae. Oni, oni wiadomo, no, tak, jak, tak, jak sam, tak samo jak my, interesujemy się tym, co dzieje się na Jamajce, czy, czy w Hiszpanii, we Francji, czy w Stanach. Tak samo oni, bo wiesz, tutaj trzeba patrzeć, co się dzieje, czy coś nowego wyszło na rynku, czy ktoś czymś zaskoczył.
Mm, I to nie jest tak, że, że oni są zamknięci hermetycznie tylko w swojej muzyce, tylko właśnie, oni, zresztą oni chwalą muzykę europejską, bo, bo to jest yy, rootsowe granie.
Są otwarci bardzo.
Sami tak powiedzieli, rozmawiałem z Deanem Fraserem, to właśnie yy, mówi, że europejska muzyka jest mocno rootsowa, ale, ale jamajska ma więcej jakby tej takiej mm, duszy, chodzi mi o, że jest bardziej mm, tematycznie bliżej, wiesz, do, do, do Jah, do Rastafari, nie? Ale to nie ukrywałem, że to jest, wiesz, im bardzo bliskie, bo tam, tam powstał ten ruch, e, raczej filozofia, sposób życia.
No.
Teledysk, który, który tam nagraliśmy, a praktycznie to może nie tyle co nagraliśmy, tylko mieliśmy y, nagrany cały wyjazd i to są, y, wiesz, pocięte tam fragmenty filmu, y, miejsca, ludzie, którzy tam występowali.
No się znają, no.
To, to wszystko jest naturalnie, to nie jest nic udawane, to wszystko po prostu, z, wiesz, z kamerą chodził wszędzie, my też, też czasami chodziliśmy z tą kamerą i bawiliśmy, bawiliśmy się tym.
To było właśnie... Plaże, palmy, jak to jest ładnie.
Wiesz, udawane słońce, reggae, plaża, wszystko jest piękne, właśnie.
To nie o to chodziło właśnie. No. A to właśnie tak tam nie jest, tam, jak każdy sobie tam myśli.
Bo to jest stereotyp, że Jamajka to jest, wiesz, słoneczny kraj, że wszystko jest piękne, że a tam jest, to, to jest trzeci świat, tam inaczej się żyje, to jest zupełnie in, inne wartości i dla nich są wodospady Ocho Rios, to są wodospady, po których możesz chodzić, nie?
No. A.
Tam, wiesz, wiesz, to ja chyba ze trzy razy biegałem tam i z powrotem, <laughs> tak zajarane jak dziecko. Piękne, piękne miejsca. Tam jest, mm, natura jest chyba najpiękniejszym kontrastem biedy, która jest na ulicach. Wiesz, widzisz, napatrzyliśmy się tyle, na tyle, by po prostu dostrzec, jak my mamy dobrze tutaj, a jak narzekamy niepotrzebnie.
Mm.
I wiesz co, nawet naj, największy, naj, naj, najbardziej zimny człowiek bez serca pojechałby tam, pobył po prostu dwa dni i, i zmieniłby swoje nastawienie do życia, choćby dlatego, że, że wiesz, no to jest nieprzyjemne, kiedy, kiedy widzisz dzieciaki małe biegają bez, bez, bez możliwości do, do, do czegokolwiek. I, no ale mówię, no tutaj wynieśliśmy na pewno też lekcję właśnie choćby taką, że trzeba szanować to, co się ma i, i tak niech zostanie.